Jakaś pierwszej pomocy. No. Jakieś kurwa strażaki. Organizują jakiś samochód, że niby pomoc, wypadek. Takie pierdoły. Niektórzy mówią, że kwiaty lubią homusie. A mój ojciec nie był homusiem i lubił kwiaty. Ja też lubię kolory. I kwiaty też lubię. A tu w Aleksandrowie nie można powiedzieć, bo kwiatów jest bardzo dużo. Idę do mojego pojazdu. Takie ładne są nawet zakątki. Teraz maj, no to ładna pora, piękna. Zawsze lubiłem, jak to znaczy lubię, jak tak drzewa są fajnie. Opadają na przejścia dla pieszych. Gałęzie. Pięknie. No, tu też ładnie jest. Nawet jest biblioteka. Tam jest kościół. Ładnie tu jest, bardzo ładnie można powiedzieć. Tylko się trzyma na jednej śrubie. Tutaj zwinąłem taką taśmą izolacyjną. Nie wiem, czy będzie ta taśma trzymać.
W każdym bądź razie gwint się już tam zerwał w jednym miejscu od wydechu i nic nie zrobię. W drogę. No niebo takie raczej złowrogie, jak to się mówi. Dałem więcej oleju, dymi jak skurczysyn, ale widzę, że chodzi bardziej taki, jest ten silniczek delikatniejszy. Tu chyba też leci coś od wydechu. A niech pierdzi. Trudno, jak się rozpieprzy, to trudno, cylinder do wymiany. Ten. No tak. Kopć, panie, kopć. Jak to się mówi, popierdzielaj. Zatankowałem pół litra, 3,50 dałem, całe 3,50.
No, zatrzymałem się tutaj w takim zakątku pomiędzy budy jakieś, nie wiem jakie tam, pamiętam tej nazwy. No jak to w zakątku. Tu się trochę zatrzymałem. Tu jest Budy Wolskie, o. Nawet jest jakaś tabliczka. O. I tu sobie tak przez drzewa sobie oglądam, spoglądam na te pola, na te piękne polskie pola, polskie lasy, polską przyrodę. Polska przyroda jest najpiękniejsza. Tylko szkoda, że Polacy się tak na co dzień nie szanują. Tylko jak jakaś katastrofa nastąpi, wtedy powiem wam szczerze, że no muszę użyć tego słowa. Polacy, no nie wszyscy, zawsze jest nie wszyscy. To jednak wredny naród. Na tym bardzo ubolewam, ale nie zmienię tego nigdy. Prawdziwi patrioci, prawdziwych patriotów można policzyć chyba na rękach, na palcach, przepraszam, co ja gadam. Tyle, no. Na razie. To jest dobre, bo na krótszych dystansach można sobie też pedałować. No i trzeba cały czas koło tego chodzić, dokręcać śrubki, przykręcać, żeby to jeździło. No to nie jest aż tak wytrzymałe. Ale to jest takie dwa w jednym. I motorek, motorowerek i rower. No ale 3 litry pali ponad chyba. 80 silnik, tak jak 125 Junak motor. Trochę za dużo. Ja wiem, że gaźnik można by było sobie założyć lepszy i by mniej spalił. No, ale na razie nie mam możliwości.